Cześć!
Cześć, ja jestem Iwona.
A ja jestem Marek, a wy jesteście na kanale VanTrip. Dzisiaj ponownie was zabraliśmy na wodospad w Przesiece.
Tak.
Z tym, że tym razem jesteśmy na górnym takim tarasie. Zresztą wodospad to jest generalnie taka kaskada, która ma wysokość ponad 10 metrów.
Tak.
Jest tu kilka takich kaskad, za nami widzicie tą drugą wyższą. Niewielu ludzi o tym wie, bo ludzie przeważnie stają na dole przy mostkach, a mało
No bo tamten jest najbardziej taki spektakularny, ale my dzisiaj postanowiliśmy przetestować właśnie ten. Jest tu zdecydowanie mniej ludzi. No i żeby wam pokazać coś innego, stwierdziliśmy, że dobra, dzisiaj morsowanko tutaj.
lecimy sobie tutaj. Teraz w planie mamy morsowanie, a później wybieramy się za granicę.
Za granicę, słuchajcie, do Czech.
Gdzie? Nie. <laughs> Na razie nie zdradzamy.
Nie zdradzamy?
W każdym bądź razie w dzisiejszym odcinku jeszcze zobaczycie naszą podróż zagraniczną, ale to będzie za chwilę. A teraz zapraszamy nas.
A wycieczka zagraniczna będzie miała akcent Gwiezdnych Wojen?
Tak. A teraz zapraszamy Was na wspólną kąpiel.
Wspólnym.
Wskakujcie do wanny z zimną wodą i poczujcie to, co my. Zapraszamy.
No i słuchajcie, my naładowani pozytywną energią.
Nie ma nic lepszego jak z rana kąpiel pod wodospadem.
Fajna ta wyższa niecka, chyba nawet fajniejsza niż ta na dole, chociaż tam też jest fajnie.
Nie, jedno i drugie jest urocze.
Jedno i drugie fajnie, ale tutaj taka większa intymność, mniej ludzi.
Jest tak intymnie. No.
Dobra, to co?
Zabieramy was na wycieczkę za granicę.
Lecimy coś zjeść najpierw.
Śniadanie, zapraszamy na śniadanie.
Śniadanie, a później zapraszamy Was na wycieczkę zagraniczną. Słuchajcie, zanim jeszcze zjemy śniadanie, to może kilka słów wyjaśnienia odnośnie samego morsowania, bo niektórzy mogą być zdziwieni, że my morsujemy latem.
O morsowaniu. Mhm. Że morsujemy w czerwcu.
Latem, kiedy jest ciepło, 30 stopni na dworzu. A w morsowaniu nie o to chodzi, w jakiej temperaturze morsujemy, tylko w jakiej wodzie.
Tak, jaką temperaturę ma woda?
Generalnie jest taka zasada, że woda nie powinna mieć więcej niż 5 stopni Celsjusza, czyli morsujemy w temperaturach wody poniżej 5 stopni Celsjusza.
Tak. I w przesiece. Tak. I właśnie w przesiece, tutaj pod wodospadem jest zazwyczaj stała temperatura i nigdy nie 5 stopni
Przekracza 5 stopni. Dlatego jest to też taka mekka dla ludzi,
morsujących.
którzy preferują ten styl życia, morsowanie jest to ich pasja, gdyż nawet w lato mogą sobie uprawiać tutaj ten sport.
Tak, nieważne czy wiosna, czy lato, czy jesień, można tu przyjeżdżać cały czas i powiem wam, że woda jest zimna bardzo.
Ja generalnie nie morsuję.
Tak.
Iwona morsuje i takie moje spostrzeżenie jest, bo też raz morsowałem zimą nad morzem i teraz tutaj to w zasadzie mój drugi raz i to jest takie łatwiejsze tutaj, bo jest w lato, jest, mimo że woda jest zimna, ale jak wyjdziemy z niej, to jest od razu cieplutko i nie czujecie tego, że cali skostniali jesteście cały czas. Także wydaje mi się, że jak ktoś chce zacząć morsowanie, to
To może brać przykład z Arka. Arek poszedł po bandzie
jest idealne miejsce. Także polecamy, zapraszamy, a u nas w brzuszkach zaczyna pomału burczeć, także lecimy coś sobie zjeść i zapraszamy Was
na wycieczkę.
na wycieczkę.
Śniadanko mamy zjedzone, zatrzymaliśmy się na takim fajnym punkcie widokowym. Zobaczcie, gdzie widać wszystkie szczyty, jakie tutaj występują. Zaraz wam pokażę. Na razie zobaczcie sobie na taką mapę, nie mapa. Można sobie obejrzeć tutaj, jakie to szczyty są dostępne, a w rzeczywistości wszystko wygląda to w ten sposób. Mamy taką panoramę i tu widzimy Śnieżkę w tym miejscu. Jest nasz najwyższy szczyt. Tak jak mówiłem, śniadanie mamy zjedzone. Linka do miejsca oczywiście będziecie mieli w opisie. Bilety do naszej atrakcji już kupiliśmy. Także ruszamy pomału w dalszą drogę. Zwijamy cały nasz bałagan i jedziemy.
Nie no, tędy nie przejdziemy, musimy tędy.
Dzień dobry. 3.
Dzień dobry.
Powinno być.
A może pan położyć mi tutaj ten?
Mogę.
Okej, bo to wtedy.
Pewnie.
O, jest trzy, zgadza się.
Jest. Super.
Mapka w języku polskim, proszę bardzo.
O, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy, miłego dnia życzymy.
Do widzenia. Jesteśmy w Czechach.
Po raz drugi nasz VanTrip przekroczył granicę Polski.
Granica.
Już byliśmy w Niemczech, teraz jesteśmy w Czechach i jesteśmy w Skalnym Mieście.
Tak. W Czechach. Gdzie?
Jak zwykle parę informacji takich organizacyjnych.
Bilet kupiliśmy online,
Bilety kupiliśmy online i to zawsze macie taniej, bo na niektóre godziny jest promocja i na przykład normalnie bilet dla osoby dorosłej kosztuje 160 koron, a my płaciliśmy przez to, że kupowaliśmy online 110 koron za osobę dorosłą.
a tu przy wyjściu płacąc gotówkę jest od dorosłego 180 koron.
Czyli dużo lepiej jest sobie kupić, nawet będąc już tutaj, wejść sobie na stronę internetową i macie na pewno taniej.
I kupić. My tak zrobiliśmy.
A no parking jest dosyć drogi, bo za parking na kampera zapłacicie 300 koron.
300 koron.
Także przy naszych trzech osobach dorosłych to za samochód zapłaciliśmy tyle samo co za trzy osoby dorosłe.
Więcej niż... O!
W każdym bądź razie jesteśmy tutaj, bo chcieliśmy sobie zobaczyć to skalne miasto. Chyba nie będziemy opowiadać za dużo, jak będziemy chodzili sobie po tym skalnym mieście. Pokażemy wam to fajne ujęcia jakieś, nie?
Myślę, że tak. I co? Z organizacji tak.
Dostaliśmy mapkę. Przy wejściu pan zeskanował kod, który mieliśmy podany, nie podany, który dostaliśmy na maila.
W telefonie.
Wszystko się zgadzało, także bezproblemowo sobie weszliśmy. Bramki też się otwierają na ten kod na parkingu, także nie ma co się stresować.
Tak. Przed wejściem jeszcze jakieś budki z pamiątkami i z jakimś jedzonkiem.
Lodami.
Na teren tutaj Skalnego Miasta nie można oczywiście dronować, nie można palić, nie można
No generalnie dużo rzeczy nie można, ale można za to sobie chodzić i podziwiać. Także my się bierzemy za wycieczkę. Nie wiem, czy na naszej mapce coś nam napisali, ile mamy tutaj kilometrów, czy nam nie napisali.
kilometrów.
No będziemy musieli dokładniej przejrzeć sobie tą mapkę, ale chyba nie ma.
Około 4 kilometrów.
O, jest. Jest mapka, ale bez kilometraża. Są tylko zaznaczone ciekawe punkty. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jest taka mapka, taką trasę mamy do przejścia i będziemy sobie wszystkie te punkciki po kolei oglądali.
Tak.
A na końcu oczywiście powiemy Wam, czy warto
Czy nie warto? A wita nas taki oto piękny turkusowy staw. I od tego zaczniemy.
naszą wycieczkę. Także my ruszamy w drogę, a Was zapraszamy do podziwiania pięknych ujęć, a na końcu oczywiście chodźcie z nami.
Krótko mówiąc, chodźcie z nami. A tu zobacz, to jest taka tajemnica.
Ale jest wąsko. Super, świetne przejście. Zobaczcie te schodki. Takie ekstremalne przejście.
Mysia dziura.
Mysie co?
Mysia dziura.
Mysia dziura. No praktycznie na szerokość ramion się jeszcze mieszczę.
Zaraz zobaczymy.
No, łokcie poobcierane.
Wow.
Ups.
50 centymetrów.
Malutko zbliżamy się do końca. Niestety nasza wycieczka po skalnym mieście nieuchronnie dobiega końca.
Dobiega końca. Tak.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że no schody, ja najbardziej zapamiętam schody tutaj. Nie było to aż takie straszne, jak może wyglądać, ale tych schodów jest naprawdę dużo, czyli jeśli ktoś ma jakąś kontuzję nogi, to nie polecam. Ale my daliśmy radę, więc spoko.
Pachwiny, słuchajcie, pachwiny bolą. Trzeba mieć dobre obuwie, wziąć ze sobą wodę do picia. Na całej trasie są takie miejsca, żeby można było odpocząć. Wymagająca trasa, ale warta tego wysiłku. Są fascynujące skały.
No,
Człowiek się tu relaksuje.
fajnie właśnie, że są te takie przystanki. Ławeczki, czasami są ławeczki ze stolikami, także można sobie zapakować jakieś jedzonko i gdzieś tam po drodze zjeść.
I to wszystko w przecudownych okolicznościach przyrody.
No, a skały naprawdę robią wrażenie. Pod niektórymi jak się stanie, to na dole ledwo co ona trzyma się ziemi na takim małym koniuszku, a u góry taki kawał skały, nie?
Fascynujące.
Szok.
Fascynujące są fantastiko przejścia takie między skałami. Te skały od razu oddają takie zimno, taką wilgoć. Niektóre skały są takie obrośnięte pięknym mchem i te skały wyglądają, jakby były takimi gąbeczkami.
No fajnie. Generalnie podsumowując, co? Podobało nam się, polecamy.
Jesteśmy na tak.
Jesteśmy na tak. My już się będziemy zbierali. Nasz krótki urlop znowuż dobiega końca, ale za 3 tygodnie znowu gdzieś pojedziemy.
Niestety.
Więc pokażemy Wam coś ciekawego. W każdym bądź razie dziękujemy za oglądanie
I co? Klasycznie, słuchajcie. Prosimy o lajki, subskrypcje. Serdecznie pozdrawiamy.
i zapraszamy na następny odcinek. Cześć, trzymajcie się.